Nie, nie czytam tego. O, okej. Mamy menadżer. Okej, tutaj mamy jakieś licencje na nabiał, okej. To nie. Bank. Take, możemy wziąć lokatę. Nie, tego też nie potrzebujemy. Market, coś musimy tutaj kupić. Oh shit, not cool. Ho. Tego, żem się nie spodziewał. Kupujemy. I teraz trzeba czekać na dostawę. Już przy... Oj, trochę tego dużo. A! Okej. To damy tu. Okej. I gdzie to wyrzucić? A, okej, tu. Dajemy następne. Budujemy bezdomkę. Musimy ustawić tutaj cenę. Zero z tego zarobimy. To takie... To jest mąka. To takie 4,69 bym dał. 4,69, okej. 4,69, a za chleb... Ile daliśmy za chleb? Okej, to za to bym dał 3,69. No i proszę. Nie możemy otwierać. O! Podejrzany pewnie coś będzie chciał ukraść, znając życie. Nie myślcie, czemu tak pomyślałem. Okej. To. Gotówkę. Kurde, okej. Ciężka matematyka. Czekaj, on dał... Ci muszą mu resztę wydać 7 dolców. Okej. 5. 1, 1. To jest za trudna matematyka. 10, 10. O! Nie, za dużo. Za dużo, okej. To. To. Jupi, okej, już. Jak to dać? Chyba za drogie dałem tamto jednak mąkę. A, ty chcesz gotówką. 8.30. <laughs> O, ten to gruby, widać, że dwa chleby bierze. Ten to puszysty, znaczy widać, że dwa chleby. Czy ty na serio będziesz mi truł dupę? O... Masz. Zadowolony? Oh my god, zarobiliśmy. No, pracujemy na kasie, jak w typowej, jak stereotypowej żarty. To jest bezdomka. Bezdomka. I chuj. Pokażcie mi, co tutaj jest. Co ja tutaj mogę kupić? Mogę tutaj szafki kupić. Fridge. Zamrażarka.
Nie ma pasta. Makaronu nie ma. Ale kosztuje pasta? Nie mam chyba pasta. A nie, jest pasta. A pasta jest za droga. Okej, czekajcie, ustawię tutaj na 3. Okej, niech będzie 96. 4,69. Akcept. Czyli to był makaron, a nie mąka. Nie przeczytałem. 3,96. Ha, ha, ha. Ale zarąbista gra. Wchodź tu, panie, wchodź. O, super. Dobry pan. Bezdomka. I chuj. 7,92. No i widzicie, jak tą pastę już biorą. Ale ładny ray tracing, be like, ray tracing. Normalnie 4K ray tracing. Ray tracing, ray tracing. Ray tracing. Pięknie. Piękny ray tracing. O kurde, dzień dobry. Pani, starsza pani, co pani chce? O, widzę, że pani chce dwie pasty. A co, z YouTube'a czy z Reddita mogą być? Pasty. Kurwa, pasta się kończy. To będzie problem. Bierz chleb, bierz chleb. Boże. Zero. Super. Wyliczona kwota. Kartą. 3,69. Kto tu zgasił światło? Ja się pytam. O, pięknie. Ło, pięknie. Ping. Już się dorobił na, nie wiem, na informatyce i już jeździ jakimś Ferrari. Tfu na bogaty, tfu. Okej, idę dalej. Czekajcie, tu mogę wejść. Magazyn? Ło. Dzień dobry. Dwa chleby. Dwie bułki, kiełbasa. Kartą. A czekajcie, spróbuję ją oskamować tak na jednego grysika. Kurde! O, dobra, przewidzieli to. Uhuhu. Witam gotówką. Dolar i 30. A, specjalnie ci cencika dołożę. Okej, trzeba dokupić. Produkt. Nie, nie S, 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 S. To trzeba dokupić pasta. Bread. I chyba to. To, to, to.
Wow. Nie stać mnie. A, enter. Finish today. I zauważyłem. Jej, zrobiliśmy coś. Jupi. Okej, dajcie mi to. Musimy zamówić to. I mamy jeszcze trochę. To ja bym olej zamówił, żeby mieli coś do picia. Jo, ale sterta. Okej, sterta. I olej damy tak na dole, żeby musieli się schylać. Haha, będę takim potworem. Będę takim potworem, żeby się musieli schylać po ten olej. Ho, ho, ho. Olej. Olej. Okay. Pasta. Z internetu. Najtańsza jaka była. I tutaj bread. Mam jeszcze bread. Oh my god. Mogę to opuścić? Nie. Tu. Będziesz na zapas. A może to dał. Jeden tu dam. To od razu wrzucę. I drugi też tu dam. A drugi dam naprzeciwko. O. I trzeba jeszcze dać to, żebym nie zapomniał oleja. Olej trzeba zmienić. A co jeżeli damy go po złotówce? To mi się nie zwróci. Ha. To on jest tak po złotówce to 5,69. 5,69 to uczciwa cena jak zło. Tak? Zmieniło mi? Tak, zmieniło. Czyli otwieramy, drogie państwo. Bezdomka, bezdomka. Chodźcie do mojej bezdomki, lokalny sklep. Mogę jakoś zmienić nazwę? Bo chciałbym... Chodź, proszę pana, niech pan przyjdzie do bezdomki, jest taka super. Mamy chleb, mamy olej, mamy wszystko. Musi pan spróbować. No niech pan przyjdzie, no proszę, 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 błagam. Błagam, muszę na czymś zarobić pana. Niech pan mnie nie olewa, proszę, proszę, proszę. O, może pan, proszę, niech pan da, niech pan wstąpi do bezdomki. Taka super sklepik lokalny. Naprawdę dobre mają tam produkty. No, no tutaj, no o, tu, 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 tu. Tak, tak, o, super, super. Niech pan coś sobie... O, a olej zbyt, zbyt drogi. Proszę pana, niech pan nie wychodzi, już panu dajemy 4,60. Aż o dolara przyciniłem. Proszę, proszę. Niech ktoś tu przyjdzie. O, pani, pani. No trochę niższa, ale może być. Kartą naprawdę 7,3. No w sumie lepsze to niż. Wow. Wow. O, widzę co biorą. O, schylaj się. Już dawaj, kajs.
Nie mogę być winny 40 dolarów. Naprawdę nie mogę. Pani, naprawdę nie mogę być winny 40 dolarów. To tak przecież tak mało. Dwa oleje. Biznesmen. O, kartą płaci. Kartą. Biznesmen jeden. Kartą. Kartą. Dawaj mi tą pastę. 8! 8 centów? Czy ty mnie robisz problem o 8? Nie, nie, nie. Masz w samych to centówkach. Masz to w samych. Kartą bizneswoman się znalazła. 7,65. O, ale wait takes się odpalił. Wait racing. Wait racing, mój wait. Nie, jeden chciałem. 1, 3, 0, 7. Dziękuję. Pan chyba niczego nie ukradł, co nie? Tak myślę, że pan mógł coś ukraść. Mam dziś chyba autokliker. Auto. Nie mam autoklikera, byłoby śmiesznie. A, dam mu 2 dolary przynajmniej z tych centów. Jakbyście coś słyszeli, to ja napieprzam myszką teraz. Idealnie. No. Pan zadowolony, to wszystko. Masz i nie narzekaj. Kartą. Kartą. Kartą trzeba, kartą. Kurwa. Kartą. Ale... Czekaj, czekaj, czekaj. Pokazuj, co masz w kieszeniach. To jest przeszukanie. O, torbę próbował przemycić. Widzicie? Torbę próbował przemycić. O ty, doliczę ci do rachunku. Pewnie ukradłeś te pieniądze. Nie no, bez żartów. Nie ma co się nabijać z takich ludzi. To nie ich wina. <laughs>